Cześć słoneczka moje. Witam Was wszystkich, kochani. Dziękuję za komentarze, subskrypcje, lajki, za to, że jesteście tacy cudowni, jesteście ze mną. Dla tych wszystkich, którzy są po raz pierwszy, chciałam się przedstawić, mam na imię Ela. I co tu więcej? Zapraszam Was, się rozgośćcie u mnie na kanale i bardzo zachęcam do subskrypcji, ponieważ prawie codziennie nagrywam filmik. Zawsze jest jakaś rozrywka w ten deszczowy dzień, taki właśnie jest u mnie. I tak, kochani, dzisiaj wstałam z samego rana. Tematów sobie spisałam to, co mi przyszło do głowy. Wszystko. Nie wiem tu ile tu będzie tych tematów, z 20. Różne tematy. Po prostu właśnie na opcję wybierz kartę. Co mi przyszło do głowy, na przykład co ja bym chciała wiedzieć, tak? To wszystko <laughs> po prostu pisałam. I tak losowałam i pierwszy wyszedł, czy go rozkochałaś w sobie. Zobaczę, ile z tych tematów dzisiaj nagram. Może z 3 filmiki. Pierwszy to właśnie, czy go w sobie rozkochałaś, tak na bezgram, bo to jeszcze światło było w sumie niezapalone i tak po ciemku pisałam, no ale przeczytam. Ok, karty te będziemy używać. Tarota. Opcje są tutaj, królowa, tak, dziadek i fasola. I się, kochani, zrelaksujcie, weźcie sobie herbatkę, ja też mam kawę i spędźmy razem ten czas. Dobra. Karty musimy postukać. No i teraz zaczynamy. Czy ty go w sobie rozkochałaś? Karty wcześniej tasowałam, to nie muszę jej długo tasować. Troszeczkę tylko, o, wystarczająco. Czy go w sobie rozkochałaś? Kochani, skupcie, weźcie głęboki wdech, aż tak do brzuszka. Powoli nosem wypuśćcie. Spójrzcie na opcję i może coś Was przyciągnie. A ja już będę zaczynać. Czy go w sobie rozkochałaś? Czy ty go w sobie rozkochałaś? Będziemy potrzebowali 3 kart. Królowa. Czy ty go w sobie rozkochałaś? Dziadek. Czy go w sobie rozkochałaś? Powiedz mi. Zaraz będzie cały świat o tym wiedział. <laughs> Czy ty go w sobie rozkochałaś? Fasola? O, ta taka chętna, dobra, jak jesteś taka chętna, to się pokaż. Cóż masz nam do powiedzenia, że go w sobie rozkochałaś? Dobra, kochani. Już teraz ten jest moment, że powinniście spauzować, jeżeli nie jesteście gotowi. A ja będę zaczynać, dobra? Zaczynamy od fasoli, co ja mówię. Biorę królową, mówię fasola. Zaczynamy od królowej. Mam nadzieję, że ostrość nie straciło. Dobrze. Czasami wiecie, jak ktoś się przybliża, to traci ostrość. Dobra, kochani. O, ja myślę, że coś tu w kimś się obudziło. <laughs> Chciałabym właśnie dla Was tak włożyć te karty, żebyście też mogli ze mną w jakiś sposób uczyć się, tak? Widzieć, co przedstawiają i jak ja je interpretuję. Może komuś to się po prostu przyda. <laughs> Kochani, na początku to jest, widzicie, pierwsza karta to jest sąd ostateczny. Oczywiście dla królowej. Może ja przybliżę, żeby było jasne, że to o niej czytamy. Znaczy nie o niej w sumie, tylko wy wybraliście. Kochani, teraz tak, czy go w sobie rozkochałaś sąd ostateczny? Właśnie tak jak w sąd ostateczny, ona mówi o zmartwychwstaniu, tak? Że coś się odrodziło. Właśnie, coś się odrodziło. To ja sądzę, że jak najbardziej coś mogło w nim takiego się odrodzić, że on po prostu był skrzywdzony. Mówił do siebie, że miłości nie ma, że wszystkie kobiety są takie same i w ogóle zależy tylko na kasie, na dzieciach, no nie wiem, na czymkolwiek. Mówił tak. A przepraszam, to jest Mietek, mój członek rodziny miauczy. Idź sobie, Mietek, gdzieś tam się ogarnie, bo jesteś cały mokry, u nas też pada. Akurat przed z podwórka. Tak, cześć. I tak, kochani. I powiem, wybił mnie z patyłyku, no już poszedł, dzięki Bogu. I tak, kochani, czy w sobie rozkochałaś? To właśnie, że coś w nim się odrodziło, tak? To znaczy, że może dzięki tobie zasmakował uczucia jakiegoś. Może zaczęło właśnie się w nim coś budzić. Może tutaj niekoniecznie mówić o miłości, ale już o chęci, powiem, kochani. Bo właśnie tak jakby działo się coś do tej pory w jego życiu, tak jak sen. Ale ten dosłownie sen, nie w dobrym słowa znaczeniu, tylko taki śpi i nagle, jaka fajna, <laughs> no wiesz. I coś w nim obudziło się, coś zmartwychwstało. Jest taka właśnie u niego taka jakby konieczność zrobienia czegoś, następnego kroku, ale weź spojrzeć na to z innej strony, takiej bardziej może religijnej, tak? Że zmartwychwstanie to coś wnosi do naszego życia, tak? Ale coś dobrego i nigdy nie krzywdzi. To ja Ci powiem, że od razu już tutaj przy tej osobie, kogo pytałaś, to ta osoba nie chce Cię skrzywdzić tym, co do Ciebie czuje i jeżeli ma jakieś plany, bo już widzę głupca, żeby zbliżyć się do Ciebie, nie chce nic złego. Ponieważ zawsze zmartwychwstanie to jest dobra karta, tak? Tak samo jak ktoś wierzy, no powinien wszyscy wierzyć, że kiedyś przyjdzie Bóg, anioł zatrąbi w trąbę, no i wszyscy się podniosą z grobów, czy tam z urn, z czegokolwiek i po prostu staną przed sądem ostatecznym, tak? To jest dobre. I tutaj od razu, jeżeli ta karta staje, to znaczy, że osoba ma dobre intencje, kochani. Bardzo dobre. I tak, następna karta to jest karta ósemki mieczy.
Ósemka mieczy, to powiem Ci, że ta osoba w jakiś sposób jest związana w myśli. Ma jakąś taką założoną blokadę, która sama sobie założyła. Właśnie tu o to chodzi. Ona takie, jak tutaj nam się postawiła w takich fajnych kartach po środku, bo głupiec to jest nowa droga, tutaj o obudzenie, tak? Jeżeli jest ósemka mieczy, no to powiem, że jest jakieś ograniczenie. To tak jakby ta osoba się obudziła, chce, ale coś ją powstrzymuje, coś ogranicza. I tak jakby ona nie mogła znaleźć w tym momencie wyjścia z tego. I pytanie jest takie, czy rozkochałaś? Zaczęła tobą się interesować. To można powiedzieć, że tak. Że w jakiś sposób rozkochałaś. Nie, myślę, że powiedzenie, że zaczęła się tobą interesować, to jest najlepsze. Tutaj w tym momencie. Jak najbardziej początek czegoś, właśnie do miłości, do kochania się, do czegokolwiek. No ale tutaj jeszcze nie jest rozkochana, tylko jest na takim etapie właśnie, że chciałaby, obudziła się po prostu z tego długiego snu, z którego może ktoś ją tam w ten letarg włożył i ona tkwiła te miesiące, lata, może w jakimś związku jest toksycznym, że po prostu myślała, że to już do końca życia tak będzie, a nagle pojawiliście się wy i ona czuje chęci, potrzeby wzrastania, miłowania, przytulania, całowania. Tylko ta ósemka mieczy. Ona tak jakby zwiastowała to, że ta osoba powinna się z jakichś kajdan uwolnić. Bo jakbyście tutaj na tę kartę popatrzyli, to ona to wszystko sama sobie założyła, szczególnie w tej karcie. To nie jest tak, że ją ktoś tam trzyma i ona naprawdę jest w beznadziejnej sytuacji, nie jest w więzieniu i wiadomo, że z więzienia nie ucieknie. Jest w związku, w którym ktoś się przyczepił do krzesła, przymurował i też nie wyjdzie. Ona te wszystkie myśli, które ma takie negatywne, że nie może się uwolnić, sama sobie to nałożyła. Z każdej sytuacji jest wyjście. Właśnie tylko trzeba je znaleźć. Patrz jeszcze na tej karcie. Ona klęczy w ogóle. Powinna stać na początku na nogi, tak? I ta karta właśnie, wiecie co? Często pokazuje właśnie osobę, która dużo przeżyła i obawia się właśnie czegoś. I z tego powodu nawet tak jakby bała się w te nowe wejść. Bała się. Woli tkwić w tym swoim świecie, w jakiś sposób cierpieć, czasami się użalać, być smutnemu, ale boi się wykonać ten ruch. Ale skoro w niej coś się obudziło, jest głupiec, to ona wykona ten ruch, kochani, wykona. Ponieważ głupiec to jakby nie było, to jest początek, tak? I ona ruszy, tylko ona potrzebuje troszeczkę czasu. Wy w niej rozbudziliście chęć nowego, takiego potencjalnego, że kiedyś będzie mogła się zakochać, albo już jest jakieś czuje wróbelki, ptaszki w brzuchu, skoro chce, tak? Musiała coś poczuć, musiała. Rozkochanie może być, jeżeli ten taki etap, wiecie, co ktoś nazywa miłością, to, że ktoś komuś się spodobał, bo każdemu miłość to z czym innym się kojarzy. Jeżeli dla ciebie jest już miłość wtedy, gdy na kogoś patrzysz i serce ci bije mocniej i wyobrażasz sobie, że z tą osobą chcesz spędzić życie, jeżeli dla ciebie to jest miłość, no to można powiedzieć, że ta osoba się zakochała, tak? A jeżeli dla ciebie jest miłość, to to, że na kogoś możesz liczyć w każdej sytuacji, że zawsze ta osoba z tobą będzie, że ta osoba nie pójdzie spać, zanim ci nie będzie w domu, będzie czekać. Z takimi rzeczami, z taką dojrzałością, no to jeszcze nie jest to, tak? To jest po prostu taki początek, że ona doszła do wniosku, że jednak warto, jak najbardziej chciałaby się zakochać. Symbolizuje ta karta właśnie w głupcu nowy początek i ona by właśnie chciała, żeby to wszystko, co między wami jest, nabrało właśnie takiego zwrotu dobrego, wiesz? Takiego, tak by akcja, żeby się zadziała, żeby on po prostu mógł w to wejść. On, ona. Powiedzmy, że to on, ona może być, tak? Właśnie ta karta pokazuje, że ta osoba chce wprowadzić do swojego życia zmianę i ona chce pójść w to. Ona tak jakby zaufała dla wszechświatu. Zwróć uwagę, że zaglądam, co tam jest. Zwróć uwagę, że na tej karcie ona tak się cieszy, zaczyna coś, tak jakby nie ma żadnych doświadczeń, nawet nie chce tych doświadczeń brać poprzednich, tylko po prostu zaufała wszechświatu, zaufałaby tobie i by weszła w to. Tutaj jak najbardziej. Tutaj ta osoba chce podjąć ryzyko, tylko trzeba jej pomóc się uwolnić tutaj od królowej. Dobra. Myślę, że to można powiedzieć takie zakochanie, coś tam jest. Dobra, kochani, to tutaj królowa była, teraz dziadek, dziadzia Piecia. Tak, o, tutaj jakiś będzie ruch, kochani, co do Was, w Waszym kierunku. Powiem Ci, że ósemka buław, zdaje mi się, że dostaniecie jakąś wiadomość od tej osoby, albo Wy naprawdę jesteście tak niecierpliwi, że sami wyjdziecie z inicjatywą co do tej osoby, bo ósemka buław to zawsze właśnie nam, może ja nie będę przybliżać, bo ja się boję, że ta ostrość zaniknie i potem będzie tutaj wszystko takie rozmazane. Ósemka buław, kochani, to właśnie pokazuje o tym, że ta osoba chciałaby z Wami się skontaktować.
Jak widzicie, tutaj jest 8 kijów i one lecą w pędzie. Jak one są rozpędzone, to nikt ich nie zatrzyma. Tak naprawdę, jeżeli ktoś chciałby stanąć, to by tym kijem naprawdę był ubodzony. Także to jest energia, tak? Buławy to jest w ogóle seksualna energia, no ale tutaj jest energia. I ona właśnie te kije pędzą, tak? Chcą działać. I tak tutaj z tej strony można powiedzieć, że ta osoba chce działania, tak? <clears throat> Głosu nie mam. Chce działania. Ale patrząc na tamte karty już, można powiedzieć, że tu jest jakiś problem. Ona chciałaby, żeby ta sytuacja pozytywnie się rozwinęła. To od razu powiem. I czy go rozkochałaś, to musiałaś wzbudzić jakieś emocje, ponieważ ta osoba to niczym innym teraz nie myśli, tylko żeby to wszystko nabrało tempa, żeby w końcu szybciej, bliżej, mocniej, no nie? I właśnie, żeby uwolnić się z czegoś i puścić w pęd właśnie to wszystko, to całą energię z siebie, tak? Coś powiedzieć, zakomunikować. To jest taka gotowość właśnie na związek, na namiętność, na romans, na wszystko. Na romans jak najbardziej. To ta osoba tak, można powiedzieć, że rozkochałaś go już w sobie, ponieważ jakby najbardziej jest gotowa już właśnie na taki romans. Że chce, może nawet ta osoba chciałaby, żebyś była w ciąży, ona by chciała być ojcem, ponieważ to też mówi ta karta właśnie bardziej dla osób, które są w związku, ale jeżeli wy jesteście w jakiejś relacji z tą osobą, kontaktujecie się dawno i mniej więcej jesteście prawie razem, ale nigdy nie powiedzieliście sobie słowa kocham cię i ty pytasz go dlatego, czy go rozkochałaś, to on może nawet chcieć z tobą dziecko w ósemce buław, jak najbardziej. To jest taka szybka energia, takiego właśnie, chociaż Wam powiem, ta druga karta, tutaj właśnie ta karta przebiegła siódemki mieczy, to już jest jakby mniej fajna. To jest taka karta właśnie takiej przebiegłości. Ja myślę, że jeżeli wy kogoś macie, to ta osoba będzie się starała po prostu was uwieść. Zrobić tak, żebyście zostawili tą drugą osobę. Jeżeli wy z kimś jesteście. Bo tak naprawdę siódemki dla wielu osób się kojarzy z szczęśliwą cyfrą, tak? To mimo wszystko to siódemka nie może być aż tak zła. Ta osoba jakby nie chce zrobić ci krzywdy, tylko ona myśli o sobie, ponieważ jest ten ruch, a to jest wszystko ta energia w niej, tak? To ona nie chce cię tam skrzywdzić ogólnie, tylko ona po prostu się czuje samotnie i ona chciałaby po prostu być szczęśliwa. Tutaj ta zieleń, natura, wszystko to, ta karta w tej pierwszej karcie pokazuje jej właśnie emocje.
Ta siódemka to jest tak może, że wy po prostu kogoś macie, a ona nie wie, co z tym do końca zrobić, bo chciałaby tego, ale może wy nie robicie żadnego ruchu w jej stronę, ona może nie wie, czy w ogóle jesteście zainteresowane i ona kombinuje jakby tak. Może rozmyśla, że może macie partnera, że ta osoba nie jest w waszym typie. No, jest coś takiego, że u niej wprowadza właśnie taką przebiegłość w umyśle. Tak jakby właśnie chciała zrobić wszystko. Szpiegować was, na przykład na Facebooku, na Instagramie, sprawdzać wasze lajki, kto was tam lajkuje, kto do was pisze. Wiecie, to nie jest taka osoba, że sobie odpuściła i gdzieś tam siedzi i tylko czeka. Nie. Ona może pokazywać taką twarz, że I don't care, nie zależy mi na tobie, ale jak jest na przykład sama, to otwiera laptop i tylko scrolluje, patrzy. Gdzie ta Magda? Co ona robi? Kto ją lubi? No właśnie to jest taka energia właśnie w tej karcie. To jest takie, może być, jakby chciała zwyciężyć nawet przez kłamstwo, dosłownie ta karta. Wiecie, chce coś osiągnąć i tak jakby do wszystkiego się właśnie wszystko jakby weźmie w ręce, wszystko skorzysta z wszystkiego, z wszystkich możliwości, nawet się posunie do takich niefajnych zagrywek, aby osiągnąć swój cel. A to tylko z tego powodu, że jest po prostu samotna. Samotna w środku. Przy tej karcie można powiedzieć, że ludzie, którzy ją otaczają, nie są albo z jej świata, albo ona tam nie jest szczęśliwa. Może naprawdę jest fizycznie samotna, ale jeżeli fizycznie nie jest naokoło w świecie materialnym, dużo ludzi ją otacza, to po prostu jej wnętrze jest puste, samotne i ona często oddala się z tego świata i próbuje stworzyć swój własny. I przez to, jak zobaczyła was, zobaczyła was coś, tak? I na pewno was w jakiś sposób szpieguje, można powiedzieć. Można powiedzieć, szpieguje. Bo tak jakby nie było żadnych zasad, nie było żadnych reguł w tej karcie. Ona chce mimo wszystko osiągnąć swój jakby cel i choćby miała coś nie fair zrobić, ale nie z krzywdą. Nie, ponieważ siódemka to jest dobra karta. Tak jakby podążała za swoim, wiecie, planem. Tutaj, widzicie w tej karcie? Patrz jeszcze, ile w ręce można wziąć. Znaczy da radę tę końcówkę wziąć. Tak jakby miała jakiś plan, no i chciałaby po prostu go osiągnąć. No a jak to będzie? No nie będzie tak, że po trupach do celu. Nie, no aż tak źle nie będzie. Ale mimo wszystko będzie chciała Się zbliżyć do Was. I tak, tutaj mamy kartę pustelnika. Miałam jej nie podnosić, ale chciałam, żebyście zobaczyli tą kartę bliżej. Ona tutaj w tym ma wielkie znaczenie. Kochani, skoro ta osoba czuje się taka oddalona, to ja sądzę, tak czuję tutaj, że ona nie może być bardzo jakby szczęśliwa, bo też zależy z jakimi kartami, jak w tarocie się układają karty, tak? A pustelnik tak jakby nie było, mówi tak jakby o potrzebie wycofania się. Dlaczego on chce się wycofać, ten ktoś, o kogo pytacie? Ponieważ chce wykonać szybki ruch, a coś stoi na drodze. I dajcie mi znać, mi się wydaje, że tu chodzi jeszcze o trzecią osobę po prostu. I ona tak jakby chciała się wycofać z tego świata zewnętrznego do siebie, tak? Do swojego wnętrza i wszystko przemyśleć. Jest i ta nieuczciwa taka trochę energia, ale jest ta mądrość. Ona koniecznie chce osiągnąć to, co tutaj ją tak rozgrzewa od środka. No i jak ona to zrobi? Kochani, jeżeli ta mądrość, którą tutaj zagląda do siebie pustelnik, bo to jest taka mistyczna, głęboka mądrość z doświadczeń, tak? Widzicie tu starszego człowieka. Jeżeli ta mądrość, tak jak na jednym ramieniu diabełek, a na drugim aniołek, wygra, to ona w sposób mądry to wszystko zrobi. Kochani, każdy z nas ma tą złą stronę i dobrą stronę. To tylko zależy, którą stronę będziemy karmić. Tak jakby na jednym ramieniu był dobry wilk, na drugim zły. Każdy ma w sobie to samo. Zależy, którego wilka będziemy dokarmiać. To ten będzie silniejszy. To właśnie tak samo tutaj. To są tak jakby dwie strony tej osoby. Przez jedno to by chciała dosłownie podstępkiem, ale nie takim koniecznie złym, a drugim chciałaby swoją mądrością. I dlaczego ona chce to robić? Ponieważ rozkochałaś ją w sobie. A jeżeli to nie jest już takie nie wiadomo jakie rozkochanie, to i tak chciałaby wejść w jakiś romans albo zbliżyć się w jakiś sposób. I to bez dwóch zdań, ponieważ to była wola co szybko. Tu są jakieś tylko tajemnice w tej osobie, wiesz? Ona musi zrozumieć własną historię w pustelniku, dosłownie. Tak, żeby nie zrobić żadnych błędów, które może popełnić w tej karcie, ale tak. Rozkochałaś, rozkochałaś, dziadek. Jeszcze się porusza. Dobra, zobaczmy fasola, co ma do powiedzenia. Szóstka pentakli. Rycerz pentakli. A coż tu tak kasowo? Kochani, kasa to nie wszystko.
Szóstka pentakli. Kochani, tutaj wygląda, że ktoś może troszeczkę za dużo chcieć. Zobaczcie te ręce. Widzicie wy te ręce, co tutaj wyciągają, tak? Po te pieniążki. Dla mnie ta karta zawsze właśnie mówi o tym, że ktoś daje z siebie, a druga osoba tylko bierze. Zawsze. Ona jak stanie, to mi od razu pokazuje taką nierównowagę, że czemu w związku jedna osoba tylko daje, daje, a druga tylko bierze i taka zadowolona. Nie można, tak nieważne, że ktoś jest damą, a druga osoba jest żebrakiem. Musi być równość. To mi zawsze się to tak troszeczkę nie podoba, że tak jest. Czy go w sobie rozkochałaś? Może tak wygląda, że ktoś o kogoś pyta, tylko zakochanie, a sam nie jest zakochany, tylko z ciekawości. Skąd tu taka energia? Powiem, kochani, tak. Tu trzeba by było zachować właśnie, tak jak mówię, równowagę i wprowadzić waszą znajomość w tą relację, tak? Właśnie harmonię taką. Nie może być tak, że jedna osoba za bardzo się wychyla, druga nic nie robi. Która to taka jest? Tu musi być harmonia, bo jeżeli to jest czy relacja miłosna, czy jakaś tam kumplowska, czy rodzinna, to już to nie jest ważne. Musi być harmonia. Bo nikt nie powinien nikogo wykorzystywać, bo to jest karta też wykorzystywania. Zobaczcie, te ręce tylko biorą. To nie on tak dużo, że on tak dużo ma. Okej, jeżeli ty masz dużo w sobie miłości, to nie znaczy, że ta osoba ma tylko tą miłość brać, a z siebie nic dawać. To co z tego, że jesteś dobra i wypełniona miłością? Musi być równowaga. I właśnie ta karta pokazuje, że tej równowagi nie ma. A tak naprawdę w życiu nikt nie chce być wykorzystywany, a ludzie czasami wykorzystują nas za nasze dobre serce. I tu trzeba by było właśnie, kochani, zwrócić na to uwagę, żeby to po prostu tak nie było, bo to nie jest fair. Chyba że komuś jest z tym dobrze, no ale ja nie wiem, czy tak powinno być, kochani. Druga karta to jest rycerz denarów, tak? Rycerz denarów. Tutaj wygląda, że ktoś powinien dostać wiadomość i to właśnie będzie z tego pytania. Bo jeżeli pytacie o to, tak, czy ta osoba was się zakochała, tak, czy się rozkochaliście ją, a rycerz denarów to zawsze na pierwszym miejscu to jest tak dla mnie mężczyzna, który jedzie jakby z wiadomościami, tak?
I jeżeli ta wiadomość ma być, to ona nie jest jakaś taka byle jaka. Ona jest zawsze odpowiedzią na nasze pytanie, na coś, na co czekamy. To nie jest takie hop, siup, byle co, coś odpisane od ręki albo powiedziane tak od chwili. To jest coś właśnie, co Ciebie drąży. To jest ta odpowiedź na to pytanie. Zawsze to jest bardzo ważna wiadomość. Nie robimy rozkład na żadne prace, na nic, nie będziemy w tym kierunku, tylko musimy się skupić właśnie o tym, o miłości, bo pytamy tylko na miłość. Ta karta pokazuje, że jeżeli tak, te dwie karty, że jeżeli ty za dużo bierzesz od tej osoby, to ty spotkałaś bardzo dobrą osobę, wierną, oddaną. Przeważnie to pokazuje zawsze mężczyznę, tak? Jeżeli pytasz o mężczyznę, to on jest w tej karcie, powiem, że oddanym mężczyzną, wiernym. W ogóle ten rycerz pokazuje, że mogłabyś z nim mieć udane życie. To tak, żeby nie trzeba było go wykorzystywać, ponieważ to jest dobry człowiek. Czekajcie, muszę łyknąć, gardle mi zasło. On jest dobry, tylko może troszeczkę być zdystansowany, tak? I czego on pragnie? On pragnie tylko, tylko prawdziwej miłości. On nie pragnie żadnego flirtu, ani, nie wiem, spotkania na jedną noc, kolacji ze śniadaniem <laughs> przez jedną noc, tylko on pragnie miłości. I on tego szuka. I on po to jeździ na tym świecie. To tak, że jeżeli to ty go wykorzystujesz, to ja bym radziła, że spojrzysz na niego poważnie, bo to jest może trochę zdystansowany, nie widzisz w niego takiego ojej, tylko no wiesz, wszystko pomalutku, ponieważ on pragnie dobrego życia. I warto by było jemu dać szansę. Powiem tutaj. Dobry człowiek, który szuka właśnie partnerki, z którą będzie mógł przeżyć życie, będą mieli podobne zainteresowania, z kim będzie mógł wymienić swoje poglądy, porozmawiać. Taki prawicowy, tak? Bardzo dobry. Nie mylić się z rządem. <laughs> I tak, kochani. Ostatnia karta to jest cesarzowa. No i tak. Cesarzowa. Jeżeli ty jesteś cesarzową, to znaczy, że to może ty jesteś tutaj ta, co bierze. <laughs> No bo jak w sumie nie cesarzowa, to też daje dla ludu. Tylko mi chodzi, wiesz, co chcę powiedzieć, że dlaczego on jest w takiej karcie niższej niż ty, bo ty jesteś cesarzowa, tak? Dla niego bóstwo, cudowna, piękna.
Ona jest, obdarza nas ciebie, tak? Ty jego. Ciepłem, masz dużo opieki, idealna mama, kochanka, partnerka. W ogóle od niej czerpać można z tego źródła, od niej tylko dobro. I on cię tak postrzega. A sam może siebie postrzegać jako kogoś niewartego ciebie, ponieważ jest tylko rycerzem, a dla cesarzowej to jednak by był cesarz godny. Może powiem, że on jest taki, się czuje trochę gorszy. Może po prostu ty masz jakąś lepszą pracę, a on może bezrobotny jest. No nie wiem. Jest tak, że on siebie postrzega tak, jakby nie był godny ciebie. To jest trochę nie fair, bo tak naprawdę nieważne, ile człowiek posiada, tylko co sobą reprezentuje. I tutaj można powiedzieć, czekaj, gdzie tu moje pytanie? Czego w sobie rozkochałeś? Powiem, że podobasz mu się bardzo, bardzo jako kobieta, ponieważ cesarzowa nie może nikomu się nie podobać, jest piękna, seksowna. I na pewno chciałby, jeżeli on jest tak poważnie myśli, to on by chciał mieć z sobą rodzinę, to w takim razie z tobą zainteresowany, powiem tak. Tylko tu trzeba równowagi w tej karcie. Dobra, kochani, ja lecę to wgrać, pomyślę nad drugim tematem. Zobaczcie, ile mamy tematów. Ciekawe, żebym tak losowała to, co spisałam sobie. To co to by było? Kto nie może wyrzucić ciebie ze swoich myśli? O, myślicie, że to dobre? Dajcie mi znać. Jak nie, to ja drugiego będę szukać na dzisiaj. Dobra, buziaczki, kochani. Papaski, całuski. Miejcie fajny poranek. I dopijcie kawę.